Utthita Parsvakonasana, pozycja rozpostartego kąta, wariant klasyczny. Stań w Tadasanie, następnie zrób wdech i z wydechem przejście. Ustaw dystans tak, żeby stopy znalazły się mniej więcej pod nadgarstkami. Skręć teraz prawą stopę 90 stopni na zewnątrz, lewa stopa ustawiona prostopadle, oś pozycji wyznacza pięta nogi z przodu. Następnie wejdź do pozycji wojownika drugiego, zginając prawą nogą w kolanie. Całkowicie prosta, mocna lewa noga. Zrób wdech i na wdechu wyciągnij prawą rękę do góry, wydłuż bok tułowia i oprzyj prawe przedramię na prawym udzie. Lewą ręką chwyć się za prawą pachwinę i skręć klatkę piersiową. Następnie oprzyj opuszki palców prawej dłoni na podłodze, tak żeby nacisnąć ramieniem na kolano i wyciągnij lewą rękę pionowo do góry. Od lewej pięty do koniuszków palców lewej dłoni jedna linia. Oddychaj spokojnie. Ramię naciska na kolano, kolano stawia opór. Skręt klatki piersiowej, spokojne wdechy i wydechy. Jeżeli możesz pogłębić pozycję, schodząc jeszcze niżej, oprzyj całą dłoń na podłodze, ale dbaj o to, żeby ciało było ustawione w jednej linii. Wydłużony, całkowicie wyciągnięty lewy bok tułowia. Na wdechu podnieś się do góry, ręce rozpostarte, stopy wracają do centrum, połóż dłonie na biodrach. I ponownie ręce szeroko. Skręć teraz lewą nogę 90 stopni na zewnątrz. Ustaw oś pozycji. Wdech i z wydechem przejdź do pozycji wojownika drugiego. Ręce szeroko. Na wdechu wyciągnij się do góry. Z wydechem oprzyj przedramię na udzie. Złap się teraz prawą ręką z tyłu za lewą pachwinę. I teraz naciśnij lewym ramieniem na lewe wewnętrzne kolano. Prawą rękę wyciągnij pionowo do góry i przenieś rękę szerokim łukiem za głowę. Także palce dłoni są wyciągnięte. Od pięty prawej nogi do koniuszków palców prawej dłoni jest jedna linia. Cały prawy bok tułowia jest mocno wyciągnięty. Skręć głowę i spójrz do góry. Na wdechu podnieś się do góry. Ustaw stopy równolegle do siebie i z wydechem zeskok albo zejście Namaskarasana. Połącz dłonie, Tadasana, wyjdź z pozycji. Utthita Parsvakonasana odchudza okolice talii oraz bioder, uśmierza rwę kulszową, wspomaga trawienie.